Cześć, witajcie! Witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. A dziś sobie grabimy. Jest to zaczęcie sianokosów. W końcu w tym roku bardzo się opóźniły te sianokosy, bo w ostatnim okresie strasznie u nas padał deszcz. Normalnie dzień dnia lało i to nie, że takie drobne opady, tylko solidne. Podobno jeden znajomy mówił, że około stu czterdziestu litrów w maju spadło.
A tam pierdolisz pan.
A mamy już teraz początek czerwca. O, i jesteśmy na kawałku z trawą skoszoną kilka dni temu. Trzy dni chyba, coś koło tego będzie. No, mówię, trawa jest w tym roku trochę przestarzała już, wykwitła już. Trawa już jest dosyć podsuszona. Bo mówię, już kilka dni przeleżała, a ostatnio była fajna pogoda. Wczoraj, przedwczoraj było około dwudziestu pięciu może stopni, nawet nie było. No i wiaterek przetrząśnięta została i szybko, szybko i wyschła. Dosyć przeschła. Ale dobra, taka fajna trawka. Chociaż chciałem może trochę mokrzej, bardziej mokro zrobić, no ale już tam się mówi trudno. Jaka będzie, taka będzie dobra. No, a tam jak widzicie właśnie ta trawa już jest trochę przestarzała, nie? Ale to już nie będę się powtarzał. Oj, trochę za mało puściłem. O, a trawa w tym roku jest różna. Są miejsca lepszej trawy, są gorszej. Ale to nic dziwnego, bo w tym roku było straszna wiosna, strasznie zimna wiosna. Tak naprawdę cały maj było zimno, bo to na maj, żeby było około piętnastu stopni maksymalnie, no to ludzie, trzymajcie.
To jedyna, matko jedyna.
No ale co zrobisz, taka jest pogoda. No ale teraz dobrze, trochę cieplej się zrobiło, pogoda w końcu może będzie. O, a grabimy sobie yy, Fellow dwa osiemdziesiąt metra, coś koło tego chyba, jeśli dobrze pamiętam. Model to nie pamiętam jaki to jest, ale zgrabiareczka dzielnie walczy. U nas jest bardzo długi czas. Nawet nie pamiętam ile, bo już jeszcze byłem mały, to tata ją kupił i do tej pory kręci.
Chyba bez większych awarii, z tego co pamiętam. Nawet chyba nie było jakichś poważniejszych awarii. Oczywiście odpłukać, żeby nie zapeszyć. No były wymieniane tylko te wałki, rolki takie, co idą na ramionach. Takie docisk, nie wiem jak to dokładnie się nazywa. No takie śliski, nie? Ale to normalna sprawa, bo jak się wyrabia. No, ale tak oto zgrabiareczka, mówię, daje radę. No, trochę zostawia, ale no, czego tu wymagać po takim sprzęcie. Je, swoje wyrobił. Swoje wypracował. No i zęby mamy już wyrobione, ale na razie nie wymieniamy, bo może już w niedalekiej przyszłości coś większego by się kupiło. Bo jest trochę za mała dla nas, ale no mówię, jak jest, daje radę. No i tak się odkłada, się odkłada, to to się kupi, to to się zrobi i tak się odkłada te kupno tej zgrabiareczki. No ale mówię, trzeba będzie już coś pomyśleć trochę, bo już i coraz słabiej zaczyna grabić, ale no nie jest jeszcze źle. No, sześćdziesiąteczka sobie pyrka. Tam jak widać, nie wiem czy widzicie, krówka sobie chodzi z małym cielakiem, z jełóweczką. No i taką pogoda jest, trzeba robić. W końcu sianokosy się zaczęły, tak jak mówię. No, ale tu to już widzę bardzo przeschła. Myślałem, że nie będzie taka podsuszona. Ale no dobrze, będzie dla małych cielaków. Nie ma problemu. No i co tu więcej powiedzieć? No nie wiem w sumie. Nie mam jakoś weny na gadanie. Ale coś tam myślę nagram, żeby nie było, że nic nie ma na kanale. Mówię, nagram, sianokosy, fajna sprawa. Ładnie pachnie w tym roku trawka. W tamtym roku takiego zapachu nie miała. Nie wiem czemu, ale normalnie w ogóle prawie nie było tego zapachu. A w tym roku ładnie jest. Ładny zapach. Można robić, aż się chce. Zawsze się chce, no ale jak jeszcze ładny zapach, to już w ogóle jest lepiej pracować, nie? Kurde, co ona tak nie dograbia. No i tak o. Nie mamy tego bocznego ekranu. Nie wiem jak to dosłownie poprawnie się nazywa. My to zawsze nazywamy ekran. Telewizor niektórzy na to nazywają. Zależy kto jak, kto jak woli. A my nie mamy z tego powodu, że dawno, dawniej,
Dawno, dawno temu.
już dosyć dawno, nawet ja chyba nie przypominam sobie, to Się połamał ten, tele, ten ekran, a tatuś później grabił bez tego, tak się przyzwyczailiśmy, tak zostało, no i no i może trochę rozrzuca, no ale no nic się nie poradzi. Ale jak jest czas, to czasami trochę grabkami się dograbi, nie ma większego problemu, nie? No. Tak to jest. Dobra. Nie będę chyba was dłużej zanudzał. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, dupnijcie suba z dzwoneczkiem, żeby was, żeby zmotywowało to mnie do, do dalszego nagrywania. I napiszcie jakiś komentarz, czy wy sianokosy robicie, jeśli ktoś to ogląda. Czy już zrobiliście może. No i to by było na tyle, dobra. Dzięki za oglądanie, do następnego, cześć!